Biblioteczka z tyłu jest, więc możemy zaczynać. Nazywam się Marcin Wójczyk, pracuję w Katedrze Prawa Pracy i Polityki Społecznej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Chciałbym Państwu powiedzieć w kilku słowach o niezwykle istotnym uprawnieniu, jakim jest uprawnienie do prowadzenia rokowań zbiorowych. Prawo do prowadzenia rokowań zbiorowych, czyli prawo do współdziałania przedstawicieli pracowników i samych pracowników z pracodawcą w zakresie ustanowienia warunków pracy, jest regulowane między innymi przez Europejską Kartę Społeczną z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i zrewidowaną Europejską Kartą Społeczną z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Oba te akty regulują prawo do rokowań zbiorowych w kilku artykułach. Przede wszystkim należy tutaj wskazać artykuł szósty, który wprost odnosi się do tej kwestii, ale prawo do rokowań zbiorowych zostało uregulowane również w artykule dwudziestym pierwszym, który mówi o informowaniu i konsultowaniu pracowników i ich przedstawicieli o sytuacji zakładu pracy, czy artykule dwudziestym dziewiątym, który odnosi się do rokowań w toku procesu zwolnień grupowych. Europejski Komitet Praw Społecznych, ciało, które zajmuje się interpretacją postanowień obu kart, wskazał, że prawo do rokowań zbiorowych leży u podstaw szeregu innych istotnych gwarancji pracowniczych. No, przede wszystkim należałoby tu wskazać prawo do bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, prawo do godziwego wynagrodzenia czy prawo do sprawiedliwych warunków wykonywania obowiązków pracowniczych. Prawo do rokowań zbiorowych nabiera szczególnego znaczenia w okresach kryzysu ekonomicznego. Wydaje się, że z dwóch powodów. Po pierwsze, często jest tak, że wszelkie takie nowe rozwiązania, które są planowane w okresach kryzysu ekonomicznego, stara się wprowadzać z pominięciem partnerów społecznych, uznając, że stanowi to pewną przeszkodę w szybkości działania. Po drugie, w okresach kryzysu ekonomicznego to właśnie pracownicy najbardziej są narażeni na pogorszenie swojej sytuacji, na wprowadzenie mniej korzystnych rozwiązań, które uzasadnia się wówczas koniecznością ułatwienia funkcjonowania przedsiębiorców. Z tego względu właśnie wtedy pracownicy w największym stopniu potrzebują wsparcia swoich przedstawicieli, potrzebują możliwości wypowiedzenia się i współdecydowania o tym, jak będą wyglądały ich warunki pracy. Dobrym przykładem znaczenia rokowań zbiorowych jest jedna z decyzji Europejskiego Komitetu Praw Społecznych wydana w sprawie przeciwko Grecji. To jest decyzja numer sto jedenaście.
Organizacja związkowa, która wniosła tę skargę, wskazywała, że ze względu na kryzys ekonomiczny, który wystąpił w Grecji, konieczne było w ocenie władz greckich zlikwidowanie możliwości zawierania układów zbiorowych pracy na poziomie lokalnym. Komitet, analizując tą sprawę, wskazał na dwie istotne kwestie. Po pierwsze, podkreślił, że kryzys ekonomiczny nie jest podstawą do wyeliminowania podstawowych uprawnień zawartych w karcie, podstawowych uprawnień gwarantowanych pracownikom, a do takich zaliczył również prawo do rokowań zbiorowych. Oczywiście jest możliwe ograniczenie w sytuacji kryzysu ekonomicznego tych uprawnień, ale takie ograniczenie po pierwsze powinno mieć charakter proporcjonalny do realizowanego celu, po drugie faktycznie powinno umożliwiać zrealizowanie celu, jakim taka likwidacja jest motywowana, takie ograniczenie jest motywowane. Po drugie, komitet, odnosząc się już do konkretnych zarzutów Greckiego Związku Zawodowego, podkreślił, że nie było zgodne z postanowieniami Europejskiej Karty Społecznej pozbawienie pracowników możliwości współdecydowania o sytuacji zakładu pracy, możliwości brania udziału w konsultacjach o tym, jakie warunki pracy będą obowiązywały. To, co istotne, to to, że ta decyzja wydana przez Europejski Komitet Praw Społecznych w sprawie greckiej była istotnym argumentem zarówno dla przedstawicieli pracowników, jak i summa summarum również dla części władz greckich w ramach argumentacji, że jednak prawo do rokowań powinno być zachowane. Z tego względu warto pamiętać, że po pierwsze w sytuacjach kryzysu ekonomicznego prawo do rokowań nie powinno być traktowane jako przeszkoda, ale jednak jako pomoc, możliwość zachowania balansu pomiędzy dążeniami do ułatwienia funkcjonowania poszczególnych przedsiębiorców, a prawami pracowników. Po drugie, to właśnie w sytuacjach kryzysu ekonomicznego dostrzegalne jest, jak ważne jest posiadanie aktu międzynarodowego wiążącego dane państwo, które ograniczy zapędy w zakresie czy to minimalizowania, czy nawet całkowitego likwidowania podstawowych uprawnień pracowniczych, takim jakim na przykład jest prawo do rokowań zbiorowych. Dziękuję.